Skoro osiemdziesiąt procent ludzi uprawiających seks ma w życiu kontakt z wirusem H P V, ty najprawdopodobniej też pójdziesz do wyrka z kimś, kto akurat go ma. Aż siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tych osób wirusa w swoim życiu złapie. Reszta ma szczęście lub szczepienie. Ile z nich zwalczy H P V samodzielnie układem odpornościowym? W ciągu dwóch lat aż dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Czyli nawet jeśli złapiesz H P V, dziad prawdopodobnie sam zniknie. Ale jeśli H P V u ciebie nie zniknie, może zacząć psuć komórki szyjki macicy. To psucie, czyli dysplazja, pojawi się u dziesięciu do dwudziestu procent osób. Najmniejsza dysplazja C I N jeden u dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent osób samoistnie zniknie w maks dwa lata. Raczej nic ci nie będzie. Ale C I N jeden może nie zniknąć. Komórki będą psuły się dalej i zrobi się C I N dwa. Jak u dziesięciu do piętnastu procent osób. C I N dwa się leczy, usuwając zepsute komórki. Czasem się obserwuje, ale niektórzy o swoim C I N dwa nie wiedzą. U dwudziestu do trzydziestu procent osób z C I N dwa rozwinie się C I N trzy, a od trzydziestu do pięćdziesięciu procent osób nie robiących z tym nic, po jakimś czasie z C I N trzy rozwinie się rak szyjki macicy. Tak rzadkie, że niemożliwe, a jednak mnie spotkało. Dlatego, żeby wyłapać dysplazję, rób cytologię. Żeby uchronić się przed typami H P V, których jeszcze u Ciebie na herbatce nie było, zaszczep się, żeby zmniejszyć ryzyko infekcji, dysplazji i raka. Żyj zdrowiej i nie pal fajek. Możesz też zrobić test na H P V. A jeśli masz raka, lecz się i nie trać nadziei. Zdrówka!